To jest nowy numer, to będzie więcej bitów i numery. Siema tutaj. Rapuję stale, dobre wersy na tym rapie. Dobre te bity, dobry numer, tu jestem, siema ciągle nawijam. Siema no i wersy, na rapie zrobię dobrą nutę. Siema tutaj, zawsze tu będzie. W nawijkach jestem i tu nawijam szczere serce, szczere serce, nuty. Rap o wszystkim siema naszej miejscowości. Dobra bity, dobry rap, siema i rapuję. Gdy będzie ten beat, gdy będzie nowe wersy, siema ciągle mamy te skille numery. Będzie bity, więcej tak te kawałki, siema. Ciągle to rapuję, dobra nuta i się rymuje, elo. Zawsze pozostaje, nasze bity tutaj, siema, ciągle jestem w grze. Nawijam o życiu, nawijam prosty wers, nawijka, życiówka i numer. Siema, ciągle mamy te skille i rapuję. Nasze bity, elo, tu jestem na numerach, siema, tutaj będzie rap. Gdy nawinę, będzie tak szczerości wersy, gdy rapuję. Siema, no i teksty, rap gra wersy, dobra nuta tutaj. Siema, ciągle będzie na nowy numer przekaz. Elo, siema zwrota więcej, elo składam nasze treści, treści rap. Hip-hop wersy ciągle to rapuję. Nasze wersy i na bitach robię dobre wersy, robię to bez przerwy, robię to na rap, robię to na hip-hop tak, bez przerwy, bez przerwy, nie ma stopu, nie ma pauzy. Siema dobre bity, rapuję no i więcej, beat, dobry numer, siema ciągle na rapie. Nowy numer wersy, siema to się robi, na numerach siema to będzie, nasze wersy, jestem tutaj, nasze wersy. Na bitach, dobra nuta, tutaj wszystko. Dobra nuta, tutaj wersy, wszystkie, dobry rap, siema tutaj. Na rapie mamy ten przekaz i bity składam się tak o naszy na ranku, poranku, dzionku, nocy, po południu. Elo, dobre wersy, się rapuje, słuchajcie tej muzy. Siema daje numer, siema daje numer rapu, daje, daje. To więcej rapu i hip-hopu, siema to natura, krówka i mleczko. Mały cielaczek i buncyk, cyk jest byczek, to tak krówka jest. Krówka, byczek i jest natura. I nasze zwierzęta dookoła, wszystkie nuty. Siema no i bity, siema ciągle jestem w grze. Nawijam, rapuję, dobra nuta tu zostaje. Dobre wersy na tym rapie stale. Na numerach siema ciągle mamy te bity. Elo, dobry rap i będzie zawsze te numery. Wchodzę w rym, wchodzę ciągle, to słuchajcie. Siema, dobry, siema, wszystkie numery i zawsze tak będzie. Dobry numer, tu jest wszystkie, dobry rap. Siema, no i wersy, na bitach robię rap. Siema, no i bity, dobra sekunda. Wersy, numery, siema, ciągle na bitach jestem, ciągle na rapie. Elo, dobry rap i nasze wersy. Siema, ciągle mamy te skille, no i rap. Siema, ciągle nawinę beat.
Elo, czy słyszysz ten rap i słyszysz ciągle na rapie, dobra muzyka, przekaz, siema ciągle jestem w tej grze i rapuję. Siema, dobry przekaz, tu jest nowe wersy, na numerach robię je stale. Dobry rap i zawsze pozostanie na tych bitach, siema ciągle robię, nawijane będzie zawsze. Dobry numer, przekaz, dobry rap i wszystkie wersy. Elo ciągle robię kawałki, teksty, kawałki hip-hopem, siema utwór, no i wersy. Elo ciągle rap i nasze wersy na bitach, zobaczcie, siema ciągle robię bity, robię rap i dobre wersy. Elo tutaj to będzie nowy hip-hop na naszym traku i na mieście i wszystkie numery, siema bit, dobry rap. Siema to zrobię, na numerach będzie to numery, więcej numerów, siema więcej składanych z historii albumy, zeszyty, no i treści. Treść jest hip-hopowa, treść jest rapowa, treść ciągle rymuje i więcej bitów, bitów ciągle. Siema tu będzie nasze wersy, elo zawsze na numerach, siema to będzie, na numerach zawsze dobre wersy tutaj, siema dobre bity, no i skille, no i rap. Więcej, więcej tekstu tu, na rapowe wersy, na tych bitach ciągle, siema ciągle mamy, te numery tworzę, na bitach zobacz nowy rap i dobre wersy, podziemia, siema tutaj, nasze teksty w rapie, nowy numer i będzie na te teksty, siema to jestem, gram, ciągle więcej rapu, więcej bitów, siema to czwarty miesiąc, kwietniowy dzień, 28 dzień kwietniowy, kwietniowy 28 dzień, 29, 30, tak 29 to jest piątek, 29, piątek, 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 piątunio, piątunio, piąteczek i zaczyna się weekend, pod wieczór sobota i tak, piątek, piątek, sobota to 30, 30 dzień to kwietniowy, sobota drugi dzień, sobota i pierwszy dzień, 1 maja, pierwszy to będzie maja dzień, majowy, majowy i trzeci dzień weekendu, tak, trzeci dzień weekendu, niedzieli, niedzieli, tak, zobacz się rapuje, nowe wersy o wszystkim co sercu miesiące, kawałki, dobra nuta, siema tutaj i rapuję. Gdy robię nowy numer, siema, gdy robię dobry beat, gdy robię ciągle wersy, siema to jest to, na nutach będzie dobry rap i przekaz, na numerach siema, ciągle to na bitach, robię ciągle beat, robię ciągle na wersach, elo zawsze się robi, nowa nuta, siema, ciągle to rapuję, elo będzie rap i więcej bitów, siema ciągle na rapie, siema, ciągle na bitach, nowy numer. To będzie dla wszystkich. Nowy rap wersy, nowy rap i bity, siema, ciągle to rapuje. Nasze wersy tutaj, na tym traku, siema wszystko, na numerach zrobię to wszystkie. Dobre kawałki, dobre nuty, więcej, siema.
I zawsze będzie na nutach, zobacz ciągle na nutach, siema na bitach, robię to beat, robię to przekazem, będę to rapował, nie zostawię słuchaczy, to dla wszystkich, dla publiki dobry beat, dla publiki dobry rap, siema ciągle mamy te skille i tak, na numer siema beat, na numer siema tutaj, dobry rap i nasze wersety, siema, dobry numer o wszystkim, nowy numer, siema i kawałki, nasze bity, nowy rap, siema wszystkie to numery. Będzie więcej bitu, więcej rymów, siema ciągle jestem dla was. Dobry beat na tych numerach, siema długo się nawija. Rapuję, hip-hopuję, ciągle będzie te numery. Siema ciągle jestem tutaj. Na numerach siema ciągle mamy te numery. Więcej bitów, no i rapuję. Siema ciągle rap gra, dobre bity i numery. Tu zawsze jest. Na numerach siema ciągle będzie więcej. Elo zawsze się rapuje. Nasze wersy, dobra nuta, siema wszystkie kawałki dookoła. Na bitach robię nasze wersy, na bitach to robię, siema no i więcej, dobre bity. Elo tu jestem, nasze teksty, siema to będzie na tym rapie, siema zwrota, na numerach, siema to będzie, na nutach ciągle jestem tegrze, siema i zawsze to numery, będzie numery, więcej tak, kawałek dobra nuta, siema no i wers, na tych bitach, siema tutaj, zrobię rap i zawsze pozostanie, na numerach będzie rap, na numerach będzie bity, siema ciągle mamy, tak te skille, dobry rap, dobre wersy i rapuję, siema ciągle jestem w grze, nawijam ciągle wszystkim ludziom, tak one mamy Dorota Ciendryku, wykusalamy się, wykaż goście, Marci się wszystkie, wykaż Ziemowita, cioci Lance Krzysztofowi, ani to wszystkie nasze życia tak cudowne, nasze cudowskim bliskimi rodzinie i Bogu, tak to skarb nasze wersy, siema i nawinę, zwrotę dobry beat, siema ciągle na rapowe, dobra nuta, no i więcej bitów, elo dobry rap, nawinę bity, siema ciągle na tych nutach, jestem w bitach, jestem w grze, raper ciągle robi tu nowy rap hip-hop dla Polski, 966, to kochany nasz polski chrzest, polski kochany, 1056, rocznica chrztu polskiego, nasz Polsce zawsze jest te wszystkie nowe numery, nowe bity, nowe wersy i rapuję. Nasze wersy, elo tutaj, nasze wersy tu się robi. Dobra nuta, dobre wersy, na numerach robię je stale.
Elo, zawsze to się robi. Dobra nuta się rapuje. Na bitach zrobię dobre nuty. Siema tutaj, rap, rap na ty przekażesz. Siema, w szkodzie Polska, to chrzest Polski kochanej, 1056 rocznica. Stu kochanej naszej Polski zawsze będzie numer. Siema, bity. I się nawija. Dobre bity, dobry przekaz, dobry rap i nowa nuta. Siema, ciągle jestem w tych trackach. Elo, będzie nowy numer, siema i bity. Elo, zawsze jestem tutaj. Na numerach robię ten przekaz, robię rap o wszystkim ciągle. Jestem wszystkim ludziom i Polska, 96 Polski kochany, 77 rocznica Bitwy Warszawskiej, 100 lat cudu na 201, 203 rocznica spotkania niepodległej długości kochanej. Nasza Polska z niepodległej w 1919 roku zawsze będzie o tym nowy numer, rapowany, hip-hopowany wszystkim ludziom, dobry rap, siema i zwroty. Na tych bitach robię więcej nowej nuty, oto będzie dobry, więc nuty, siema wszystkim dla księży Radio Maria, twą proboszczą, misjonarką, wersy wszystkie, nowa nuta, siema ciągle i nawinę. To będzie ten beat, to będzie nowa zwrota, siema i zawsze nawinę. Będzie więcej tak przekazu, nowej nuty i nawinę. Zwrotę, dobry beat, dobry rap i nowy numer, siema. I zawsze to będzie, na nutach zrobię więcej, siema. I zawsze nawinę. Zwrota, dobry beat, zwrota ciągle na numerach, siema ciągle. Na numerach to robię, siema ciągle na kawałku to będzie, elo zawsze, siema będzie, były i utwory, wszystkie będą utwory mieszanymi misjonarką i Afryce. Pomoc dla świętej rodziny, jestem w cerkwi, wszystkim parafianom, parafiankom. I będzie nowy track, freestyle, dobry numer, siema, dobry numer, teksty, elo, zostają i numery. Będzie więcej dobrej nuty, siema ciągle jak się nawija. Dobry beat to wszystkim, dobry rap i nuta, siema. Ciągle będzie to robione, na bitach zostało wiele, siema ciągle mamy tak te skille. Na numerach robię bity, na numerach zrobię te wersy, na nutach zostają stale, na tych nutach siema to nawinę. Zwrotę dobry beat, zwrota ciągle na numerach, siema. Ciągle będzie więcej, na nutach siema ciągle mamy te kawałki, na nutach siema ciągle bity i wersety. Elo to przekazem, nowy numer tutaj, siema. I zawsze pozostaje na numerach i na bitach tu będzie nowy rap, nowe wersy i teksty. Na bitach robię nasze wersy. Elo zawsze się rapuje. Na bitach robię zawsze dobre skille i na wersy. Robię ten beat, robię przekaz i rapuję, siema. Ciągle na numerach będzie wersy. Elo tutaj na numerach zrobię stale. Na bitach zrobię dobra nuta, siema.
I będzie tutaj na numerach, siema wszystkie nasze wersy. Tu się nawija, gdy robię dobry przekaz, gdy robię dobry numer. Siema wszystkim bity i się rapuje. Dobra nuta tu zostaje. Nasze wersy na tym rapie, na te bity. Jestem tutaj na ten rapem, siema tu. Na tym rapem, rapem jest naszym utwór, hip-hop tekst. Teksty, bity, siema ciągle mamy te bity i składamy w życiu, tak to jest więcej. I piękna dziewczyno, ta królewno, księżniczka, wróżka, czarodziejka, przepiękna i wersy. Na bitach robię dobry numer i robię, na numerach robię je stale. Dobra nuta, no i więcej, elo zawsze tu się zrobi. Na numerach siema jestem, bity ciągle mamy numer. Elo, będzie więcej kawałków, dobra nuta, no i bity. Gdy robię więcej bitów słyszysz, gdy się zrobi nasze rymy. Siema ciągle mamy te skille i rap. Gdy to zrobię nowy wers, na numerach robię więcej bitów, na numerach zrobię jak wszystkie te przekazy, siema i numery. Elo, będzie dobra nuta, siema nawiny, dobry numer i rap. Elo, zawsze siema będzie, na tych nutach będzie więcej dobrej nuty, siema no i teksty. Na bitach zrobię, jak to więcej będzie tekstu, będzie skillu. Elo tutaj się nawija, ciągle mamy te numery, gdy się robi nasze wersy, gdy się robi, tak to przekaz na tych nutach, jestem w grze, nasze bity i numery, gdy się zrobi więcej rapu, więcej tekstów, siema tutaj, na numerach robię bity, siema ciągle mamy te skille i membrana. To będzie nowy numer, to będzie właśnie siema i zawsze tu będzie. Na rapie ciągle dobra nuta, na rapie ciągle dobra muza, dobry przekaz, dobry rap i wersy. Elo, zawsze jestem w grze. Na numerach, siema właśnie na numerach. Robię te przekazy, dobry rap i beat, dobry numer i jestem w grze. Na bitach siema, freestyle ten na freestylu, na bitach no i numer, siema ciągle mamy. Tak te numery, gdy to wszystkie wersy są dla wszystkich, dobra nuta i się rapuje. Na wersecie robię je, na numerach zrobię ten przekaz, na numerach siema wszystkie dobre kawałki, na tym rapie siema i membrana, będzie zawsze tak numery. Wjeżdżam sobie w beat, wjeżdżam sobie na tych tekstach, teksty, dobry rap, I nasze wersy na tych bitach robię stale. Słyszycie ten numer, posłuchajcie to wieczorem, gdy się rzuci te kawałki, gdy się rzuci flow na te bity. Elo, jestem tutaj, na numerach robię więcej, na numerach robię stale, na tych bitach robię numer, siema, ciągle mamy te skille i robię, na numerach siema, dobry witaj, siema, dobry kawałek i numer. Na bitach zostało tutaj, siema. I rapuję. Nowe wersy tu, nowe wersy wciąż. Na bitach robię dobre wersy tu. Na numerach robię dobre wersy przekaz. Na numerach siema, robię te bity. Dobry rap i wersy, rapuję i robię. Siema, ciągle mamy to skille nuty. Elo, dobry rap na winę z numer. Siema, ciągle jak to się zrobi. Na bitach siema ciągle rapuję numer, siema ciągle mamy te skille i bity. Wchodzę więcej, słyszycie numerów. Wchodzę więcej na tym traku. Elo, dobry wers, siema będzie na te bity, na tym traku. Elo, dobry rap, jak tu będzie nasze bity. Elo, wszędzie będzie tu dobre teksty, treści zawsze się nawija. Gdy robię beat, gdy robię te numery, siema ciągle, jak się słyszycie na bitach, słyszycie to, jak słyszycie, co do was rapuję, bo się tak, na bitach siema ciągle robię rap i dobre wersy, rapuję stale, dobre numery, na momentach wersy, na momentach życie, cudowne i nawiki. Elo, dobry rap, elo, tu będzie ten numer, siema, zawsze to zarapuję. Na bitach zrobię więcej, elo, to będzie nasze numery. Gdy robię bity, gdy robię kawałki, nasze numery tutaj są i będzie zawsze. Na numerach zawsze dobry wers, na numerach robię je. Gdy się rapuje, gdy się zrobi, nasze wersy, tu się zarapuje, na bitach zrobię jeszcze więcej przekazu, na bitach zrobię jeszcze więcej tego rapu, na bitach zrobię jeszcze więcej rymów, siema tutaj, siema tutaj. I będzie więcej. Nowa nuta, nowym wersem, siema, będzie rap i dobre teksty. Na rapie ciągle nowe teksty, treści zawsze tu się zrobi. Na numerach jestem grze, rap i dobre wersy te. Na nutach zostały, są tu, siema. Ciągle składam i numer, dobry, są wszystkim ludziom, będzie dobry numer, jestem grze. Rap i wersy, nowe bity, nowe treści, treści wersów, siema tutaj, na numerach będzie zawsze, na numerach zrobię tu, na tych bitach robię stale dobra nuta i wersety. Na bitach robię te wersy, na bitach zrobię kawałek, elo tutaj.
Nowy wers o wszystkich. Dobry rap i bity, robię wiele więcej. Beat, nowe numery są tu. Na rapie zrobię, dobra nuta. Siema, ciągle mamy te skille i rapuję. Ciągle beat, dobry numer tu mamy. Siema, wszystkie dobre wersy na rapie zrobione. Elo, dobry wers tu rapuję, no i więcej. Siema. Ciągle mamy te wersy. Dobry rap i skill, dobry rap i bity. Elo, dobre wersy się nawija tutaj. Dobry rap i bity, dobry skill dla wszystkich. Elo, będzie nowe numery. Na bitach zostało, siema, ciągle to robię. Na numerach zrobię więcej tych sekundy. Sekundowy rap, sekundowy hip-hop więcej. Siema, dobry numer. Tak będzie. Na bitach zwiedzam sobie Motorola, gdzie smartfona, komórce T-Mobile salonu super. Nowe wideoklipy, blogi hip-hopowe, tak, dzibieli sekundy, przyjane super wersy i rapuję. Nasze nuty, siema tutaj. Rapuję, będzie więcej. Rapuję sobie nowe wersy. Rapuję i dobre teksty, rap. Nawijany beat i kawałek. Elo, będzie nowy numer, siema to wszystkim. Na tych bitach robię więcej hip-hop, robię więcej nowe nuty, siema dobry rap. Nawinę te wersy, siema dobre bity. Jestem tu i tworzę na rapowe dobre wersy, więc rapuję, hip-hopuję. Nasze bity skille, tu jest dla wszystkich numer, będzie więcej bitów, wszystkich sprzęt i wieża, laptop i dobre numery, siema i rapuję. Siema, wszystkie bity rapuję, nawijam, hip-hopuję, to jest to, to jest to, to jest to, siema.